Do Nowego Jorku, proszę pana.
Pół baku, dojedziemy.
Lecę po raz pierwszy do Ameryki. <laughs> Jestem podekscytowany każdym aspektem tej podróży. Będę 12 dni w Nowym Jorku, a w zasadzie będę mieszkał w Clifton, miejscowości pod Nowym Jorkiem, a raczej pod New Jersey, <laughs> czyli jeszcze dalej. Nieważne, do Nowego Jorku, do centrum jest bardzo krótka droga. Zresztą wszystko Wam będę starał się pokazywać. Oprócz Nowego Jorku, New Jersey, będę również w Baltimore, w Bostonie, Massachusetts. Może się nauczę to wymawiać. I w Trenton, czyli miejscowości nieopodal Filadelfii. Wszędzie tam znajdują się ślady działalności Andrzeja Pityńskiego i to właśnie będziemy filmowali. Będę starał się publikować jak najwięcej materiałów. Z Jankiem mamy ustalony super system pracy. Będę każdego dnia zsyłał materiały do Janka, który będzie na bieżąco montował nasze vlogi. Będę chciał pokazać Wam absolutnie wszystko, co będzie dla mnie interesujące na miejscu, a podejrzewam, że będzie to absolutnie wszystko. Także zapraszam Was do serii vlogów ze Stanów Zjednoczonych. Słuchajcie, doleciałem, jestem już w Stanach Zjednoczonych, jest ze mną Gabriela Komarnicka, reżyser. Ja jestem operatorem. O projekcie Wam jeszcze opowiem. Trochę jestem zmęczony tą całą podróżą, ale szczęśliwy. No i faktycznie, pierwsze wrażenie, wszystko jest tutaj większe. Jesteśmy w Clifton, zgłoszę się do Was nieco później, bo choroba lokomocyjna dała się we znaki, ale jest przepięknie. A tam jest takie bardzo ładne, kwitnące drzewo. Wiem, że się przez chwilę martwiliście, ale już nie musicie. Czuję się świetnie. <laughs> Za mną jest dom, w którym będę mieszkał przez kolejne 2 tygodnie, niespełna. I chciałbym go Wam pokazać od środka. Jest to, no taki, ja się cieszę bardzo, bo typowo amerykański domek z różnymi takimi elementami, które w takich domkach się znajdują. Jesteśmy na typowym przedmieściu dużego miasta.
Schody przeciwpożarowe. Chodźcie do środka, pokażę Wam, jak wygląda ten dom w środku. No więc tak. Pierwsze co najważniejsze dla mnie, wielka lodówa. Nie wiem, Amerykanie <clears throat> mają takie wielkie lodówy. No, mnóstwo żarcia. To jest kuchnia. Tutaj jest mój pokój, w którym będę królował przez kolejne dni. I jest cowboy. Salon. Gabriela jest no, artystką, filmowcem, więc dużo różnych tutaj takich ciekawych rzeczy, które z pewnością mają historię, o której będę musiał się dowiedzieć nieco więcej. Pozostałe pomieszczenia są bardziej prywatne, ale pokażę Wam również montażownię z prawdziwego zdarzenia. Tutaj będziemy przygotowywali pierwsze szkice naszego filmu dokumentalnego. Tutaj zobaczcie, jak się powinno robić research. Trochę mnie Gabriela zawstydza, bo u mnie to jest jeden plik w notatniku na komputerze. No a tutaj jednak jest mnóstwo rzeczy, nad którymi Gabriela pracuje i ma to w formie też takiej dokumentalnej czysto. A tutaj Emilia. Emilia Komarnicka, aktorka, przez którą tak naprawdę poznałem się z Gabrielą i dzięki tej sytuacji tutaj jestem. Trafiłem na ślub Gabrieli i Redbada, jej męża, również aktora. Dzięki Krzyśkowi Krzemińskiemu. Pozdrawiam Cię serdecznie i dziękuję Ci za to, Krzysiek. No i na tym weselu poznałem Gabrielę Komarnicką, która rzuciła bardzo luźno, że podoba jej się, jak pracuję z kamerą i chciałaby, żebym był jej operatorem przy kolejnym filmie dokumentalnym. No udało się. Jestem tutaj i kręcę film w Nowym Jorku, w Stanach Zjednoczonych. To jest niesamowite, po prostu jaram się na każdym kroku. Jaram się różnymi rzeczami. Dużo będzie jarania i entuzjazmu w tych filmach, no ale no nic na to nie poradzę, naprawdę. Bardzo mi się wszystko do tej pory podoba. Odpoczywam jeszcze trochę, wieczorem omówimy plan, zjemy pizzę i napijemy się piwa. A co będzie dalej, powiem Wam już niebawem.